A więc twierdzisz, że nie jestem wystarczająco dobrym gangsterem według ciebie.
Tylko to mamy. To nasze dziedzictwo.
Myślałem, że próbujemy wydostać się z tego bagna.
Yo, nigga. Zaczynasz gadać jak rasowy konfident.
Brzmi jak ktoś, kto chce zgarnąć siano i nie stracić przy tym życia.
Przepraszam, panie Złota Karta. I to jest kurwa gangsterka.
Nie masz za grosz szacunku.
Ja szanuję rzeczywistość.
Miłego ruchajska, ziomek!
A, cokolwiek powiesz.